Okej, ludzie, dzięki kilku walkom pod wodą mm, zyskałem level, więc co ja chciałem używać? Ja chciałem używać jakiejś broni, mianowicie tej, i potrzebuję do niej Earth Magic. Earth Magic, więc zdecydowanie w to pójdę. Earth Magic. O, pysznie. Akceptuj. Czy teraz jestem w stanie jej używać? Tak, jestem w stanie bite zrobić. Świetnie. E, dobrze, to jest jeden mm, człowieczek. Ty. Ty by się przydało, szczerze mówiąc. Szedłem w... W co ja szedłem? W Accuracy? Nie, w Firearms. Ale to przydałaby się siła. Hmm, to jest... Ży... To jest życie. Aha. To by ci się przydało, ale mamy Firearms, a ty z chęcią używasz tego muszkietu, który się psuje i strzela w nas czasem. Hmm. Tak, chyba wybiorę to. Accept. Pysznie. O, nie będzie się psuła broń. Znakomicie. I czarownica. Czarownica. Tobie trzeba spojrzeć na czary, których ja chcę używać. A chciałem używać nie tego, nie tego, nie, nie, ten. Potrzebuję Water Magic. Potrzebuję Water Magic do tego. Zdecydowanie. Accept. Water Magic. I przyjrzyjmy się od razu, może są jakieś inne scrolle, które wymagają Water Magic tylko i wyłącznie. Ice Shard. Na przykład to. Od razu się nauczmy. No, dawaj, dawaj. Dobrze, czyli nauczyliśmy się nowego czaru, który tak do końca nie wiem, co zrobił. A, takie buty. No proszę bardzo, pyszne. E, oraz... Hmm. Boże, ten czar jest naprawdę duży. Dobra, ten czar można już przerzucić do byczka. Czyli co? Lecimy z tym. Pycha. Na żywiołaki ponoć to jest. <clears throat> Można też od razu do byka to wyrzucić. Elegancko. I bykowi trzeba zrobić porządek w ekwipunku. Jednoznacznie. Nie wiem, do czego jest ten, kurczę, amulet. Pewnie do czegoś się przyda.
I mamy notatkę, którą żeśmy znaleźli. Właściwie to nie wiem, gdzie ją znalazłem już. Uuu. Chyba będę musiał się wrócić do tego vaultu. Bo tam prawdopodobnie klucz leży pod drzwiami. To by było przyjemne. W każdym razie, ludzie, ja dalej sobie będę polował na podwodne stwory. Jest to dosyć prosty sposób na więcej expa, więc jasne, że tak. Mam wrażenie, że chyba załatwiłem wszystkie <clears throat> wodniaki, więc chodźmy do tego wałtu, do podziem- do schronu i poszukajmy tego klucza, który, o którym informował nas jakiś tajemniczy któryś. Tak, gdzieś tutaj powinien być schodki, drabinka, gdzie możemy sobie napełnić płuca powietrzem oraz zainicjować jakieś światełko. Na pewno nic nie ma więcej do podniesienia nie ma. No nic, trudno się mówi. Teraz. Nie w tym kierunku oczywiście. O my god, gdzie to <laughs> jest? Nie tu. Totalnie nie tu. Dobra, nieważne. Oby byczek wy, wytrwał. Wytrwał, świetnie. No i gdzie niby ma być ten kluczyk? Upuścił pod drzwiami klucz. Ja gdzieś tutaj znalazłem tą notkę prawdopodobnie. Jeszcze raz przeczytajmy tą notatkę. Może tam coś więcej jest powiedziane. No, niewiele. Niewiele mi tutaj cokolwiek gra podpowiadała, podpowiedziała yy, tą karteczką. Gość chciał otworzyć drzwi, któreś z drzwi schronu. Niestety klucz mu się wyśliznął i musi wracać do wody, więc prawdopodobnie gdzieś tutaj ten klucz musi być. Wow. Totalna zagadka. Czekajcie, bo muszę też się zorientować, gdzie jest jakieś drabinki. Tam. Niech będzie, że tu. Okej, udało się. Jeszcze raz. Musi być gdzieś tutaj. Jest! Zobaczcie, ludzie. Jest nasz klucz. Więc z chęcią z chęcią użyję... Tu widzę jakiś ciekawy napój. Porozglądajmy się. Tu widzę tarcze i bomby. Chyba tarcze. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tu nawet nie wiem, co widzę. Jakąś różdżkę zapewne. I gdzie jest jeszcze jeden volt? A tu widzę płaszczyk. Zresztą jest jakieś badziewie do cholery. Dobra, chyba skuszę się o na napój.
Chyba skuszę się na napój. Ciekawe, co to za picie. Um, następny jakiś wisiorek oraz... Uhuhu, Energy Potion. No to do ciebie jednoznacznie. Chociaż w tym momencie to można by każdemu dać po jednym, skoro łazimy po wodach. Oprócz ciebie oczywiście. Oho. W sumie to po co ci ten pusty worek? To jest dobre pytanie. To by na przykład mogłoby się przydać. Co to daje? Oh yeah! Eks o, świetne. A to jest Willpower plus dwa. A i nosisz, póki jesteś pod wodą, będziesz nosił. Resist Cold. Walić Resist Cold. Na razie weź to do łapy. Znaczy na szyję. Uuu. Dobrze, co było tam dalej? Był napój Dexterity zwiększający. Świetnie. Kto tutaj u nas strzelcem jest? Ty jesteś strzelcem, prawda? Mm. Ale to nie, nie wpływa Dexterity na, na strzelectwo. Kurde. Wow. Statystyki. dziewięć, jedenaście, siedemnaście, dwadzieścia dwa. Missile Weapons. Kto tutaj u nas jest Missile Weapons? Ty rzucasz, ty nie rzucasz, ty z łuku strzelasz często. Ty rzucasz często shurikenami. A ty, nawet nie pamiętam co, nożami rzucałaś. Missile Weapon. Czy ta weapon jest jakoś oznaczona? Tak, to jest Missile Weapon. Tobie damy w takim razie Dexterity plus jeden. Mhm. Chociaż. Chociaż, dajmy jemu. Tylko że to jest Firearms. Do cholery. To nie jest Missile Weapon. Dobra, jednoznacznie Rogi otrzyma. <clears throat> Dzięki temu evasion mu też wzrosło. Pycha. Pycha, pycha. I teraz rzeczy, których chcemy używać w przyszłości i rzecz, którą może będziemy używać, a może nie. Zatrzymajmy to w taki sposób. Elegancko. Jedne drzwi załatwione. Jeszcze brakuje mi czterech kluczy albo i pięciu, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale gdzie? Tutaj. Tutaj jest... Tu? Nie, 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 nie tu.
Aha, tu, tu jest y, miejscówka, w której któreś drzwi już otworzyłem, ale jak widzicie, przynajmniej jedne zostały jeszcze. I co to znowu za i do cholery? Wow. Dobra, nieważne. <clears throat> W razie tutaj też ma. Przyjmijmy tam trzy, tam jeden albo dwa klucze i tutaj trzy. Wow. Niesamowite. W razie chyba pora stąd już spadać. Więc uczyńmy tak. Uważam, że te podziemia zostały wybadane. I to dosyć skutecznie. I myślę, że ten odcinek mm, ja zakończę na tym. On będzie krótszy, ale no, przynajmniej kawałeczek, ej, dodatkowy kawałek tej lokacji pokazałem wam. I chyba, chyba, chyba tyle tylko, nie?